Cześć, witajcie, cześć, witajcie w nowym odcinku Tymon Wiele Przygód. Przed e, rozpoczęciem tego filmiku mm, zasubskrybujcie, dajcie lajka i dajcie komentarz, co jest dość oczywiste, żebym mógł wiedzieć, czy podobał Wam się filmik. Na pierwszym e, rzędzie sklepów, e, w których nie powinniśmy kupować kaktusów, jest Biedronka i Lidl. W Biedronce kaktusy zaniedbane, dosłownie prawie każdego kaktusa zobaczymy, jak zwisa z y, jakimś cudem y, y, na kolcach na przykład, bo tak zobaczyłem. Y, nie podlewają, a kaktusy nie są w opakowaniach, co jest dobre, więc można podlewać i dawać nawozy, ale tego nie robią. Zacznijmy potem od Lidla. W Lidlu kaktusy y, już troszkę podlewają, ale wątpię, że coś dają, bo jeszcze tak z- z- zauważyłem, że miałem kaktusa, któremu się odrywały jego kawałki, więc zrobiłem wszystko, co dla niego najlepsze i w końcu mi się udało go odratować. Ale potem zaczęło rósł, rosnąć trochę krzywo, dlatego dałem go do największej doniczki, jaką miałem, co mnie trochę zdziwiło, że tak krzywo rośnie. To mogło sprawić, że ktoś pogmerał coś z korzeniami, ale yy, na teraz zobaczmy sobie kaktusa, którego kupiłem w Biedronce. Kaktus zagrożony gatunek niestety i tutaj zauważmy, że w tym jest taki kwiat. I jak zapytamy, no ten kwiat taki dziwny i zobaczmy, czy on jest przyklejony. Ten kwiat jest przyklejony, dosłownie sztuczny i mój kaktus, odkąd go kupiłem, a kupiłem go chyba z dwa lata temu, nic nie, nie urósł. Gdy go kupiłem, miał piętnaście centymetrów wzrostu, a teraz jedynie ma piętnaście i pół połowy centymetra. Ale może to sprawić, że tam spotykał się z korzeniami kaktusów niepowinnych iść do tego kaktusa. Korzenie nie powinny się stykać konkretnie. I zaraz Wam wszystko opowiem. Ten kaktus to jest dosłownie zagrożony gatunek kaktusa. Jeśli oglądaliście nasz kanał, to pewnie wiecie, co to jest grubosz. Ale y, jeśli ktoś nie wie, to nie dziwię się, bo są tu te kwiaty, co może dziwić. Ale zobaczmy dalej. Widzimy tutaj dwa kaktusy. Jeden taki, jeden taki. Ten ma bardziej te złote, a ten nie. I to nie żaden filtr. Dwa różne gatunki kaktusa, które są malutkie i będą malutkie do końca swoich dni. Przez to, że korzenie się za bardzo spotykają i kaktus nic nie rośnie, może w końcu spowodować do śmierci. Nawet jeśli zrobi się wszystko, co w swojej mocy, dlatego najbardziej nie polecam kupować kaktusów właśnie w Biedronce.
Zobaczmy dalej. Naszym następnym punktem sklepem jest IKEA. I kupiłem nie, nie tak dawno kaktusy, które były w małym pojemniku, nie podlewali, nie dbali, było w zamkniętym, ciemnym pomieszczeniu, co sprawiało, że miały mało światła i nie mogły rosnąć. Gdy je kupiłem, miały około dwóch milimetrów, a teraz zobaczmy. Mają już yy, z centymetr, dwa centymetry wzrostu. Ten kaktus zagrożony gatunek niestety i też ten też, a ten sprawdzimy sobie później, jaki to jest gatunek kaktusa i czy jest zagrożony, ale wygląda fajnie. Następnym naszym punktem są kaktusy też z Ikei, ale w większym pojemniku i oczywiście kaktusy też większe, takie już na cztery, około pięciu lub siedmiu centymetrów, czasami nawet dziesięciu. Tu mamy yy, tą opuncję subuleta. Yy, I tutaj zobaczmy te małe listki, takie co tutaj teraz pokażę. To i tu oraz tutaj. To są kwiaty kaktusa, jeszcze zielone, ale różnego koloru, tak jak i jego owoce. Lecz zauważmy, że to opuncja subuleta, a nie zwykła opuncja. Razem z tą opuncją subuleta i kolejnym innym kaktusem kupiłem też opuncję zwykłą, która niedługo rozwinie swoje piękne owoce. Ale nie mam jej tutaj z powodu, że dałem ją na dwór, bo akurat świeci słońce duże, żeby mogła się rozwinąć. Tu kolejny kaktus, też nie wiem jak się nazywa, ale wygląda ładnie. Dobre ma kolce. A ten, zauważmy, w ogóle nie kuje, a opuncja też ta zwykła nic nie kuje dosłownie, więc polecam te trzy piękne kaktusy. Jeśli zobaczycie takie dwa i opuncję zwykłą, jak wygląda opuncja, to tak. I jeśli chodzi o sklepy, to nie polecam prawie w żadnym. No, są wyjątki, ale to przedstawimy w innym filmiku, a na razie zobaczmy. Można kupować w jakimś sklepie ogrodniczym, na przykład mm, na Ogród Niemczewski. To jest bardzo dobry sklep, jeśli tam zobaczyłem. Kupiłem tam y, pięciolitrową ziemię dla kaktusów idealną, y, która naprawdę y, się sprawdza, bo moje kaktusy miejące y, około jednego czy dwóch milimetrów przed, y, przed ich rozpakowaniem przez ziemię urosły już spore w zaskakującym tempie.
No, więc na dzisiaj to już będzie koniec. To był dzisiejszy nasz krótki filmik dosłownie. Mm, I obserwujcie nasz kanał, a zobaczycie, jak zagramy w Brawl Starsie. Pozdrawiam.